Cześć kochani, z tej strony Janek. Dzisiejszy odcinek jest dla mnie niesamowicie istotny. Przekazuję Wam najważniejszą, najważniejszą, moi drodzy, decyzję, jaką podjąłem w moim życiu. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Po 4,5 latach pracy w Decathlon Targówek postanowiłem odejść z firmy. I uwierzcie mi, to jest naprawdę bardzo trudna decyzja. Pracowałem 2,5 roku jako doradca sportowy, 2 lata jako sport lider. Wypracowałem dobrą stawkę, bardzo dobre warunki pracy i to nie była tylko dla mnie zwykła praca. Ja się bardzo, znacie mnie już trochę, więc wiecie, że się mega identyfikuję z firmą Decathlon. Uwielbiałem tą pracę i rezygnacja z dobrej stawki, z umowy o pracę na czas nieokreślony, ze wszystkich benefitów i z wypracowanego stanowiska i pozycji w firmie na rzecz niepewnej przyszłości, no to nie są łatwe rzeczy. Ale postanowiłem podjąć taką decyzję i już Wam mówię dlaczego. I teraz 3 tematy. Co będę robił? Z czego będę żył? I co potem? Postanowiłem przez najbliższe 3 miesiące, czyli cały lipiec, sierpień i wrzesień, jeździć po całym kraju z wykrywaczem metali. Szukać rzeczy współczesnych na plażach i w kąpieliskach, poznawać fantastycznych ludzi i po prostu żyć z pasji. Śpiewać, ćwiczyć, robić to, na co zawsze miałem ochotę, być niezależnym od nikogo, od niczego. Z czego będę żył? Moi drodzy, przez ostatnie 4 lata pracowałem w Decathlon Targówek. Pracowałem w wykończeniówce, odbierałem złom z działki, dorabiałem śpiewając, naprawdę mnóstwo dodatkowych rzeczy, żeby uzbierać na domek z działką. I odłożyłem sporą, jak dla mnie przynajmniej, sporą ilość gotówki. I oczywiście nie roztrwonię tego na byle co, to będzie leżało na spokojnie, czekało. A pieniądze na poszukiwania, i tutaj już Wam zdradzam kwotę, odkładałem przez ostatnie 4 lata akcje w Decathlon. No ta firma jakby zapewniła taką możliwość, że możecie kupować akcje i potem jak odchodzicie z firmy, żenicie się lub kupujecie mieszkanie czy dom, możecie te akcje pozyskać z powrotem. I uzbierałem z tych akcji około 8000 złotych. Ja nie mam dużych wymagań, tak naprawdę teraz wystarczy mi na paliwo i jedzenie, no i żeby cały sprzęt i samochód dobrze działał i te środki finansowe pozwolą mi przez 3 miesiące egzystować. I co potem, moi drodzy? Co po sezonie poszukiwań, po życiu z pasji na pełen etat 24 na dobę? Moi drodzy, jak skończy się sezon poszukiwań, mam biznesplan na rozwój własnej firmy.
Czy to zrealizuję, czy nie? No, ciężko mi powiedzieć, bo moi drodzy, bardzo często zmieniam zdanie. Jestem człowiekiem niesamowicie aktywnym, lubię podejmować nowe wyzwania i mam w głowie kilka pomysłów na biznes. Czy je zrealizuję, jak je zrealizuję? No nie chcę mówić, bo potem powiecie, no Janek, kurna, mówiłeś, że będziesz robił to i to, a robisz co innego, więc na razie nie zdradzam szczegółów, na pewno się o tym dowiecie, ale teraz żyj z pasji najbliższe 3 miesiące. Także bardzo Wam dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Jest to dla mnie ważna, naprawdę ważna rzecz, żeby podzielić się z Wami tą informacją, bo nie dość, że trudna decyzja, to no, ta niepewność jeszcze w dzisiejszych czasach, w dobie całego tego koronawirusa, nie jest to wszystko łatwe, ale muszę spróbować. Zaraz mam 30 lat i myślę, że to jest idealny moment, żeby po prostu zacząć żyć z pasji, czego i Wam bardzo serdecznie życzę. Także tyle w tym odcinku i widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!